Udaje się bambika! Zobaczymy, jak się w tą gierkę po pierwsze. Już widać, jaki piękny niebieski ekran. Popatrzcie, jak się fajnie loguje, widzowie. Się mnie zasłał. Może najpierw się fajnie... Jaki ten skin jest fajny. Jaki ten skin jest... O, ja nie proszę. Jakie tu wszystkie są skiny piękne. No, ja może temu go weźmiemy. Czekaj, najpiękniejszy pieciak. Jaki piękny pieciak. Musimy go wziąć. Kilo. Szukamy kilo piękny. Zobaczcie. Zobaczcie. Jaka to jest piękna lotnia. Bierzemy. Jaki to jest fajny iksik. Musimy wziąć tego iksika. Zobaczymy, jakie jeszcze są skiny. Jaki on jest piękny, widzowie. Jaki on jest piękny. Żegnamy się może sojo. A może pai? Co byście woleli? Pajena. Ale musimy zagrać przecież jak bambik. Jaki piękny taniec, widzowie! Szybko, szybko, Najlepszy taniec świata. Najlepszy. Jaki on jest piękny. Dajcie spokój. Najlepszy. Ten dobrodziej ma niezłe konto. Takie piękne rzeczy. Jak wy tak macie, to szuba i łapcie z dzwoneczkiem. <gasps> Jaki jednorożec! Pani i księżniczka z jednorożcem. Nie udawaj bambola. Ale czemu? Przecież ja jestem kuzyn dobrodziejka, dobrodziewko. Pamiętajcie o sobie i łapcie z dzwoneczkiem dla dobrodziejka. Ej, jak tu się gra?
O co chodzi? Aha, to co? Gdzie? <gasps> Widzowie, widzieliście? Daj hajs, daj hajs, daj hajs, więcej hajsu chcę, więcej, rozumiesz? <gasps> On ma monetę, a ja mam takiego pieska i co zazdrościcie mi pewno. Mój kolega, zobaczcie, moi koledzy. Siema. Gdzie by tu? Może polecimy się tutaj. <gasps> Zobaczcie, zobaczcie, jakie to wszystko jest moje. Aha, to jadziecie tu. <gasps> Zobaczcie tylko, zobaczcie. Tak, <gasps> jaka... Czemu to wygląda jak czerwony ślad? O nie, dziwny czerwony ślad, może go nie weźmiemy. Proszę, Bambiku, proszę, nie zabijaj. <gasps> To mój kolega, on mnie nie zabije. Ja mam kolegę. Zobaczcie. Widzicie? Chodźmy może do niego, bo on jest fajny. Chodźmy, to jest nasz przyjaciel przecież. Widzowie, <gasps> czy on ma w ręku? Czy on ma w ręku? To jest chyba Bambik architekt. Chcę iść za tobą, mój kolego. Może zatańczymy se razem. Popatrzcie, popatrzcie. Ja widzicie najlepsze tańce świata. Czemu ze mną nie tańczysz, bracie Bambiku? Czemu ze mną nie tańczysz, bracie Bambiku? Bracie Bambiku! Cześć, chodźmy może, co? Ja chcę mu pomóc. Czemu on mnie bije? Czemu on mnie bije? Po co? <gasps> Bracie Bambiku! Nie! Bracie Bambiku! Ja się pomyliłam, przepraszam, wybaczysz mi, jak ty możesz? Przepraszam, jestem ufejmą.
Zabij mnie, proszę, ja nie chcę umierać. Proszę. Ja nie chciałem cię, bracie Bambiku, zabić. Przepraszam cię. No przepraszam, wybaczysz mi. Ja nie chciałem, ja tylko chciałem niszczyć dół. Gdybym mógł widzowie go uleczyć. Nie! O, weźmiemy to. Nie! Ja nie chciałem go zabić, kojego. Nie zabijaj mnie, ja go nie chciałem zabić. Nie. Widzowie, widzicie, ja go nie chciałem zabić, a ten debil do mnie lati. Pamiętacie, żeby zasubskrybować kanał Dobrodzieja, bo to jest mój fajny kuzyn, ja jestem dobrodziewko. Jakie to brzydkie! Szybko na ten fajny taniec! Szybko! Ten brzydki to jest... O! Brzydki taniec, to jest fajne. A ten najlepszy na całym świecie. Cześć, nigdy Dobrodziej wróci za parę godzin. Cześć, mój Ja od szóstego wszyscy składać mu hołd. Składać mu hołd. Jesteś najlepszy, najlepszy mój królu. Gdzie polecimy najpierw?
الو. العن ابليس يا شيخ.
O co chodzi?
لا الكلام اللي كله.
Ja nie wiem, o co mu chodzi, no ale okej. On wyszedł. Mój kolega wyszedł.
واحد knock وحش. بسوي عليهم حركة ها؟ اي يلا يلا. حركتك.
<gasps> Patrzcie, jakie to jest fajne.
لا لا لا.
Lecimy sobie do tej niebieskiej kopuły. Widzowie.
Jej, będziemy tutaj. Widzowie, pamiętajcie. Widzowie, co jest grane? Z kim ja jestem? O co chodzi? Widzowie, o co chodzi? Czemu jestem bambikiem i czemu jestem na sklepowej? O co chodzi, widzowie? Czemu oni mnie wszyscy biją? Jak to się stało? O co chodzi? Dobra, ja nie wiem, o co chodzi, widzowie. Ja uciekam stąd. Ja nie wiem, gdzie ja jestem, co się stało. Ja w ogóle nie wiem. Gram sobie Fortnite'a i czemu jestem bambikiem i mam taki się ubrany w pięciolatek? Widzowie, piszcie w komentarzach, co się stało. O co? No widzowie, no o co innym chodzi? No ja nie wiem, jak to się stało. Widzowie, piszcie w komentarzach, co się stało. To było dziwne. Dobra, jak już jesteśmy, na pewno nie będziemy tak, na pewno nie będziemy tak. Trzeba dobrego skina ubrać. No też na pewno nie tak. Piszcie w komentarzach, co się stało. Jestem sam ciekaw. Nie wiem, o co chodzi. Czy to jest chore? Co się stało? I czemu mam takie bambickie rzeczy ustawione? Widzowie, pomóżcie mi to odkryć, bo ja nie wiem, o co chodzi. Pamiętajcie, że dzisiaj co możecie robić, to czekać, że na mnie, że wrzucę odcinek. I mam kamerkę, widzę. Załatwiłem sobie kamerkę.
Kasperski 98. Zapiszę cię. Ale co jest grane? Widzowie! Gram sobie jestem na sklepowej. Tu mnie o co chodzi? No mówcie, że to kuzynek Dobrodziej, jak Dobrodrzewko. Jak on to zrobił, będzie zemsta i walka. Jak to zrobił kuzyn Dobrodrzewko. Będzie odcinek potem. Piszcie w komentarzu, czy to był kuzyn Dobrodrzewko. Jak tak, to będzie walka na YouTubie, odcinek. I czemu ja gram w ogóle na wekrze? Nie będę latał jak Bambik. Gościu się chyba zna na rzeczy. No bo że jest takim bambikiem jak ja. Twoje niedobro drzewko, to twoja wina, moja wina. Ale nie wiem, co się stało, widzowie. A jeśli chcecie odcinek, napiszcie jak dobro drzewko. <gasps> Nie, powiedzcie, jak dobro drzewko, to będzie z nim Fame MMA. Jak to dobro drzewko, to będzie z nim Fame MMA. Zobaczycie, widzowie. Ale mi się zlagowało, jestem dzicz. Ale mało ludzi na wykrze dziś teraz. Widzowie, ale co się stało? Jak to mój kuzyn Dobrodrzewko. Bo wiecie, bo on chce bardzo przejąć mój kanał. On ma na tym obsesję. On ma wręcz obsesję, żeby przejąć mój kanał. To mógł być on, a on po prostu nieraz miał takie przydatki, więc... Okej, dobra. Ten gość jeszcze żyje? Tak, on jest na drugim końcu wykrzy. No to idziemy go uratować.
Co to jest za broń? Co to jest tam? Co tam widzowie tam? Co to tam jest? O co chodzi? Co to jest nowego? Po prostu przez chwilę ci się w głowie pomieszało, popatrz na tytuł live'a. Ja bym w życiu nie udawał Bambika, przecież widzowie, wierzycie mi, no ja bym nie udawał Bambika. Po co bym, jak jestem dobry nawet, to po co bym miał udawać Bambika? Ale co to jest ta pułapka nowa? Pierwsza dziwna jest mega. Tu nie można budować, zapomniałem. Idziemy do tego tam Bambika, damy mu rewolwer. <laughs> Damy mu rewolwer, rewolwer, rewolwer. Gdzie on uciekł już na drugi koniec. Od majasteczka. Bambik. Ale widzowie, no, piszcie, czy to dobro drzewko. No to jednak dobro. Wiedziałem. Oglądajcie mnie, będzie z nim nawalanka. Będzie z nim nawalanka ostra. Nie damy się pomiatać, dobro drzewko, nie damy. Jesteście ze mną czy z dobro drzewkiem? Stój, Bambiku. Po tej rundzie kończę. O co chodzi? Po tej rundzie kończę i nagrywam odcinek ściany subskrybentów. Ja z tobą. Co z tobą? Bambik nie skorzystał! Bambik! Bambik! Masz, dam ci broń, jeśli jak chcesz. Nie, to mi się przyda. Widzicie, jak to nawala? Tak, widzicie, patrz, tak. Tak. Właśnie, typ. Patrzcie, typ, typ, typ. Chodźcie, chodźcie, chodź, chodź, Bambiku. Ojejku, ten do nich z digla, wal. Nie walę ślepy zaułek, ale tam są typy. I się boję ich. Idziesz ze mną? Dobra, to Bambik.
A jednak nie. Jejku. Po twojej stronie jestem. No to nice, Kacpersek. Pokonamy razem Dobrodziejka. Nie wiem, po co to buduję, ale chcę tylko tego bambika, żeby on nie mógł ze mną wejść. Po prostu. <laughs> Bambik! B jak bambik. Tańczy sobie w spak. Nie no, to by na pewno zrobił Dobrodziejek. To jest pewne. On by się na pewno nie obudował, tylko by się kampił i tu siedział. Widział, widzowie? I może ja tak zrobię. <laughs> Nie no. Czekajcie. Ej, za snajpery dup. Na pewno tak będzie. Co to jest tam? Co to? Gdzie to? Co? Chodźmy tam, mordo! Co to jest za nowe coś? Ale nie na kucaku. A co tam kiedyś przedtem było? No nic. No to dziękuję, Bambiku. Ja chcę iść do nowej miejscówki. Ja cię, Bambiku, nie lubię. Czemu non stop? Patrzcie, jaki on Bambik, on się boi beze mnie chodzić. Co? Odwiedź. A to chyba jest w jednym meczu, więc tego nie zrobimy. O, może, ale to może... <gasps> Widzicie, lama? Lama! Ale nie, no ja parę razy już trafiłem. Nice. Mój lunchpadzik. Daj mi to złowieszczek.
Launchpad! No stawiaj launchpada, Bambiku! Kostka! Widzowie, czy wy to widzicie? Kostka! Kostka powróciła! A, widziałem, że mi się to skojarzy z zalewu zdobyczy. Kostka powróciła! A tu ostatnio z Durafem widzieliśmy mgłę. Kostka, o ty siedziałaś w wulkanie nieraz, ty wszędzie siedziałaś. Idź se, kostka, my cię nie lubimy, nie? Kto jest ze mną, nie lubi kostki. Widzowie, po tej rundzie kończę live'a, jakby co. Czemu się nawala, gościu? Ej, co się stało? <gasps> To jest ten domek? Naprawdę? Pamiętam, to było w szóstym sezonie. Nie lubię kostki, ja też. Jesteś ze mną, Kacper. Musimy się kampić, kolego Bambik. A może raczej do strefy. Ale niech nas najpierw typy załatwią. Ej, myślisz, że ja to wezmę? A pal gumę. Pal gumę, Bambiku. Jeszcze się cieszę, że mi dałeś pistolet, nie? Jeszcze mi jest pewnie... <gasps> Nie chcesz pistoletu? To koniec. To koniec z nami. <laughs> To koniec z nami. Jaki Bambik? Beze mnie nie pójdzie. Ale by było głupio, gdybym teraz... Chodź do strefy, kolega Bambik. Dobra, przygotowujemy się. Patrz, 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 porobię gościa z rewolweru. Yeah. Yeah. On mnie pewnie ma za prosa, a ja go mam za Bambika. A może on jest prosem, a jestem Bambikiem. <laughs> Ej, co tam się, widzowie, działo? Kostka powróciła. Ja kostki nienawidzę, więc...
Ja mam dwie pompy. Możecie mnie mieć za wariata, ale ja tak po prostu lubię grać. No sorry, no ale tak lubię grać, więc... Ten gościu jeszcze fulla HP nie mam, nie ma żadnych potek. I on myśli, że on będzie miał wina, no nie? Z takim bambikiem to ja mi się nie chce, widzowie, grać. Potki! Bambiku, potki pi. Bambiku, czy ty coś umiesz? No weź te potki. On ma już fulla, okej, dobra. To się nikomu nie przydadzą, ja biorę je. <laughs> Kostka musiała powrócić, musiała. Wredna kostka. Dobra, może z tym bambikiem wygramy. Już się chyba staje takim prosem. Po co ty chcesz tam iść? Okej, no ale okej, no ale po co ty chcesz tam iść? No przecież to jest tutaj. No tutaj, no i co? Dobra, idziemy się kampić. Cicho. Cicho, Bambik. Dobra, może tu trapa nie, ale... Co ty, Bambiku, robisz? Widzowie, ja do niego sił nie mam. Cicho, Bambiku. Bambiku. Strefa, jajku, jaki ja jestem. Na znerfionego robota chodź. Jak przeżyjemy, może tak. Po co trapa kolejnego postawię? Co ty robisz? O nie, powalił Bambika!
Uwalił bambika. Czy wy to widzicie? Bambi. Jak ja to zbambiciłem, widzowie! Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Był Dobrodziej. Czekajcie na dwa odcinki dzisiaj. Na razie.